Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Dzisiaj sklep Fortnite'a. Dzisiaj jest 1 czerwca, więc wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Dzisiaj lecimy, zobaczymy, co jest najlepszego, co najfajniejszego, co najnowszego i zanim zaczniemy, zostawcie suba, łapę w górę i wesprzyjcie twórcę DadSonPL. Dobra, okej, lecimy. Na samej górze mamy Nike, które rzeczywiście było jakiś czas, no, od jakiegoś już czasu, chyba 3 dni, więc to nas nie interesuje. Szukamy czegoś nowego. Jest zestaw firma, nowość. Piąty sezon, trzeci sezon, piąty rozdział, wyrób normę albo pożałujesz. Pracownik. Pracownik jakby jakimś. A tu zbiornik tlenowy właśnie jakiejś firmie, która zajmuje się, nie wiem, reaktywnymi odpadami. Mamy taniec firmowy. Mamy znak stop. Znak stop. Dobra, i on jest za 1200, 200, ale możecie też kupić go oddzielnie. Dobra, dalej. Mamy oczywiście różową Ariannę, bogini szczeliny. Za 1500, ona już była wczoraj. Dalej, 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 dalej. Bohaterowie Tarm. To też był Nord, to też było, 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 było. Unikalny styl, płynne kroki. Władcy wiosła. To jest kapela garażowa, Daj Czadu, sezon 5. Mamy go też w wersji Lego, bardzo fajny. A tam nie było wersji Lego, chodzi o tego pracownika, szkoda. I bęben basowy plecak. Później co? Sympatyczna syntezatorka. Ona była, ale właśnie nie było tego pierwszego kolesia. Sympatyczna syntezatorka Lego i Kejtar, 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 tak wygląda. Później co? Uliczny napastnik, uliczny napastnik, ciach, pach, piach, sezon X. Uliczny napastnik Lego, ciach jest, ok. Kalia, nie kojarzę, wyspiarka, wojowniczka przybywa, rozdział drugi, sezon trzeci. I jest też wersja Lego, jest też ładnie. I mamy muszlę wietrzną. Dobra, co dalej? Zabójcza nuta. Później co jeszcze? Niezła bryka. Plotka. Ona jest fajna naprawdę, mi się podoba. Taki DeLorean. No, to jest DeLorean chyba, tak? Powrót do przyszłości. I dokąd się wybierasz, emotka? Wszędzie, byle nie tu. Dobra, co dalej? Endo. O, jest jeszcze Behemoth oczywiście. Firewolf. No i te wszystkie Billy lecą. Zestaw rozpraw, coś tam, Janki, no, to Janki. Gwiezdne Wojny, Zamek, karnety, O, ekipa Fortnite. Od 1 czerwca oczywiście już jest nowy, czyli od dzisiaj z Epic Cupa i Epic Zemsta Operowa, rozdział 5. Sezon trzeci, czy jest nowość jakaś? Tak, mamy tutaj takiego pana, Ink, wersji Lego. Jest też bojowy One i ostrze Ari. I to jest za 42 zł, karnet bojowy, 1000 fałdolców i Rocket. I klasyczny zestaw ekipy jest jeszcze dostępny. A nie, dobra, okej. Dobra, co dalej? Karnet bojowy, festiwalowy, Lego, Karmanowo, nowo strażnik, Galaktyka, Fuse. Nic się tu nie zmieniło, więc wszystko jest po staremu. No to dzisiaj najfajniejszego. No jednak fajny jest ten pracownik, się podoba ta nowość. Bo nic innego nowego nie ma, oprócz tego jeszcze paki. Gdzie on jest? Tak, tylko on jest najlepszym, nic nie ominąłem. Czyli zestaw firma dzisiaj jest nowością i mi się wydaje, że najlepszym możliwym tutaj zestawem na dzisiaj. Okej, dobra, to zostawcie łapę suba i widzimy się już jutro. Elo.